Siemano widzowie, dziś taki nieco inny materiał, taki nieco bardziej pogadankowy. Format myślę, że znany, a jeżeli nie, no to potraktujcie to jako taki pseudo-podcast, gdzie możecie go sobie puścić w tle i przy okazji zająć się czymś innym. W tle będzie sobie lecieć gierka, jak wykonuję jakieś poboczne aktywności i czasem może pojawią się jakoś mało znaczące przebitki. Tematem dzisiejszej pogadanki jest odnośnie moich początków z World of Warcraft. Nieraz wypytywaliście mnie o to na streamach, gdy jeszcze je prowadziłem, gdzie odpowiadałem wam na bieżąco odnośnie moich początkach z WoWem. Ale postanowiłem teraz zrobić z tego oddzielny materiał, gdzie będzie więcej, myślę, takich pogadankowych filmów do posłuchania w tle. Więc rozsiądźcie się wygodnie, no i zapraszam was do odsłuchu. Więc moja historia z WoWem jest troszeczkę dziwna. Mam skomplikowaną relację z WoWem. Teoretycznie swoje pierwsze kroki po świecie Azeroth zacząłem stawiać już w wieku 5 czy 6 lat, jednak to były 30-minutowe sesje biegania i bicia mobów bez większego celu. Ogólnie wszystko zaczęło się od mojego brata. Pamiętam, kiedy zaczynał grać w WoWa i było to na dodatku The Burning Crusade i do dziś pamiętam ten fenomenalny login screen. Mój brat od zawsze grał Blood Elfem Paladynem, gdzie ja do dziś, jak widać, podtrzymuję tę jego, że tak to nazwę, tradycję. I jak tworzę postać, no to musi to być Blood Elf Paladyn. Bardzo dobrze mi się kojarzy ta rasa, bardzo dobrze mi się kojarzy ta klasa, no i przede wszystkim startowa lokacja Blood Elfów. Kojarzy mi się to po prostu z taką nostalgią, kiedy człowiek był jeszcze młody i oglądał swojego brata, jak gra w World of Warcraft. Były to wtedy czasy, kiedy byłem za mały na posiadanie swojego własnego komputera, a z czasem, gdy już go miałem, to rodzice nie pozwalali mi grać w gierki, bo się bali, że nabiję jakieś opłaty. No niestety tak mieli ludzie starszej daty. Czasami jednak mój brat pozwalał mi wskoczyć na jego postać i pobiegać, zabijając moby z Eversong Woods, Ghostlands, Stranglethorn Vale czy Tanaris. To są takie cztery krainy, które zapamiętałem najbardziej. Z tego co kojarzę, to wtedy mój brat pogrywał przy okazji z moim kuzynem, gdzie też do niego przyjeżdżałem i czasami pozwalał mi przysiąść do WoWa. Pamiętam, jak zrobił mi świeżą postać i był to Gnome Mage. Nienawidziłem tej postaci, ja chciałem grać Blood Elfem Paladynem. Niemniej jednak wszedłem do tego świata jako ten niskorosły mag. Nie wiedziałem, co to są questy, po prostu myślałem, że w WoWie się biega i tylko klepie mobki, więc pobiegłem klepać wilki. No ale to nie jest Metin. Godzinami potrafiłem siedzieć obok brata czy to kuzyna wpatrzony w monitor, jak biegałem i robię różne rzeczy na Azeroth. Nieraz zdarzyło się nawet, że z ekscytacji tego, co się dzieje na ekranie, potrafiłem bratu wyłączyć przypadkowo komputer, no i powiem wam, nie był wtedy zbyt zadowolony. Pamiętam, że kiedyś jak mojego brata nie było w domu, a zostawił włączony komputer, to chciałem się koniecznie zalogować i pograć, tylko no kurde, no nie znałem hasła. Byłem jednak na tyle ogarnięty języcznie, po prostu znałem podstawy, że jak zobaczyłem Register Account, to kliknąłem w to i chciałem stworzyć swoje własne konto. Tak, o dziwo miałem już wtedy swojego maila. Pełen ekscytacji powpisywałem co trzeba i od razu chciałem się zalogować do gry. No tylko był jeden problem. Mój brat grał na prywatnym serwerze, a przycisk rejestracji konta na login screenie prowadził do retaila, czyli na blizzardową stronę. Mój dziecięcy mózg nie mógł wtedy pojąć, o co chodzi, i szukałem wszelkich sposobów, żeby się zarejestrować i zagrać w moją ukochaną grę. Aż prawie pobrałem jakiegoś wirusa, bo przecież były jakieś skamerskie stronki i inne tego typu rzeczy, żeby zagrać w WoWa za darmo na retailu. Co wtedy nie było to możliwe, dalej to nie jest do końca możliwe. Więc w tak młodym wieku jedynie co miałem wspólnego z WoWem, to patrzenie, jak gra mój brat albo kuzyn. Byłem jednak na tyle zafascynowany tą grą, że mam takie prześwity z dzieciństwa, gdzie będąc na jakimś spacerze w przedszkolu czy już w szkole podstawowej, udawałem, że jestem postacią mojego brata i wymachiwałem niewidzialnymi brońmi w niewidzialne moby. Albo kastowałem na siebie jakieś skille animacją Blood Elfa. Nawet starałem się zrobić ten obrót w środku skoku, jak to robią właśnie Blood Elfy, <laughs> ale no może to jednak zostawię bez komentarza. Jasny gwint, cringe, nie? Ale byłem dzieckiem, okej? Od zawsze byłem nieśmiałym dzieckiem i do dziś mi to zostało. I gdy poszedłem do pierwszej klasy podstawowej, to poznałem tam takiego Pawła. Nie, to nie jest ta słynna historia o Pawle, którego spotkałem na rowerze w drodze z Biedronki. Poznałem przyjaciela, który też grał w WoWa. Jego brat grał w WoWa, jego siostra chyba też grała w WoWa. Była to praktycznie jedyna osoba, z którą rozmawiałem w szkole, bo mieliśmy przede wszystkim o czym. Pamiętam, że wtedy chyba były pierwsze zapowiedzi dodatku Kataklizm, gdzie myślałem, że to będzie koniec WoWa, no bo przecież świat się rozdupi. A ja, słysząc słowo Kataklizm, miałem w głowie taki filmik, który można chyba jeszcze znaleźć na YouTubie, że po prostu wielka asteroida uderzała w ziemię, no i był koniec świata. Stąd też myślałem, że Kataklizm będzie końcem World of Warcraft. Z czasem zacząłem chodzić do domu mojego znajomego i z racji tego, że nie miałem swojego komputera, to pozwolił mi pograć na jego kompie. Albo był to komputer jego brata, bo pamiętam, że się lekutko zdenerwował, jak zobaczył, że leveluję swojego pierwszego w historii Blood Elfa Paladyna. Co zrobiłem właśnie, gdy usiadłem do kompa? No właśnie, stworzyłem Blood Elfa Paladyna. Świetnie mi się kojarzy ta postać z mieczem i z tarczą na plecach, która robi piruety w trakcie skoku. Uszy mu skaczą, jak biega, a w startowej lokacji klepie się mana wyrmy. W Eversong Woods są takie drzewce. Ja kiedyś mówiłem na nie kalafiory, bo po prostu tak mi je przypominały. Tak wyglądały moje początki z WoWem, gdzie właśnie nie miałem swojego komputera i pogrywałem na pierwszych levelach, grindując mobki przez max 30 minut, jak ktoś mi pozwolił. Jednak w końcu nadszedł ten czas, gdzie wreszcie miałem swój komputer i o dziwo mogłem grać w WoWa. Pogrywałem trochę z moim bratem, grając razem na jednym prywatnym serwerze, który nazywał się Molten. Molten to obecny Warmane. Serwer ten był na tyle duży, że pamiętam nawet kolejki do gry. Nieraz były sytuacje, w których mój brat wychodził gdzieś na parę godzin, zostawiając odpalonego WoWa, żeby już być w tej kolejce i po powrocie wskoczyć do gry, a na koniec nagle co było? Oczywiście, że disconnect. Graliśmy wtedy na dodatku Wrath of the Lich King, gdzie ja casualowo levelowałem swojego Blood Elfa Paladyna, a mój brat chodził na rajdy, gdzie była to dla mnie w ogóle czarna magia, to co się tam wyprawiało. Pamiętam, że prywatne serwery miały kiedyś taki system punktów, który zdobywało się za oddawanie głosów na konkretny serwer, żeby były jak najwyżej w jakimś tam rankingu. Zdobywało się te punkty, a następnie można było kupić za nie jakieś przedmioty do gry, mounty, epickie przedmioty, no i wiele więcej. Zawsze chciałem mieć tego mounta, Ashes of Al'ar albo Anzu Setek Holsów. No ale nigdy nie udało mi się wyfarmić wystarczającej ilości punktów, bo wywalałem je na jakiś gear. Ogólnie byłem dzieckiem, które dosyć często miało kary na komputer ze względu na słabe wyniki w szkole. No i nie grałem w tego WoWa tak dużo i pamiętam, że później zacząłem oglądać Nexosa na YouTubie, który strasznie urozmaicał mi mój wolny czas, bo po prostu tęskniłem za WoWem, byłem uzależniony od WoWa. Więc jak mój brat w niego nie grał, to odpalałem sobie jakiś filmik Nexosa i patrzyłem, jak biega po Azeroth, robiąc różne rzeczy. Utkwiła mi w pamięci seria od pierwszego do ostatniego i tak fajnie mi się to oglądało, że po prostu marzyłem o wskoczeniu na WoWa, żeby wylewelować jakąś postać. Teraz niestety to levelowanie nie jest tak przyjemne jak kiedyś. Miałem jeszcze konsolę, gdzie moją alternatywą World of Warcraft była taka gierka w uniwersum DC. DC Universe Online. Piękne czasy to były. Pamiętam, że Nexus kiedyś mówił o swoich początkach, gdzie chyba ubierał przedmioty, które miały najwięcej staminy, żeby mieć jak najwięcej HP. I powiem wam, że moje myślenie było dosłownie takie samo. Tylko że nie w WoWie, tylko w tym DC Universe. Myślałem, że im więcej HP miała moja postać, tym była ona silniejsza, a jak się pewnie domyślacie, obrażeń nie miałem w ogóle. Także myślę, że chyba wiele osób miało takie błędne myślenie, że im więcej ma się HP, tym jest się mocniejszym. Kiedy nieco podrosłem, czyli gdy trafiłem do gimnazjum, to przeniosłem się na Mist of Pandarię. Pandy grałem trochę na Moltenie oraz na Pandaszanie i to był okres, w którym zacząłem troszeczkę bardziej ogarniać gierkę. Zacząłem chodzić na dungeony, czasami na jakiś raid, jednak najwięcej, o dziwo, grałem PvP. Tak, Yandero grający PvP. Prywatne serwery z wtedy najnowszych dodatków były bardzo pobugowane, no i najlepiej działało właśnie PvP. Na Mist of Pandarii poznałem masę ludzi, których bardzo dobrze wspominam. Najbardziej zapamiętałem taką dziewczynę, chyba to była dziewczyna, przynajmniej za taką się podawała, której postać nazywała się bodajże Wete. Pozdrawiam, jeżeli to oglądasz. Byłem wtedy nastoletnim dzieciakiem, który kłamał na lewo i prawo, podszywając się pod osobę co najmniej 20+. Już wtedy dużo przeklinałem i pamiętam, że właśnie ta dziewczyna mówiła, żebym kiedyś przyszedł na czat głosowy na TeamSpeaka i za każde przekleństwo miałem wpłacać jakiś hajs do guildbanku. No i oczywiście nigdy nie wszedłem na voice chat. Dlaczego? Bo miałem po prostu piskliwy głos. Ale hajs i tak wpłacałem, bo pisałem wulgaryzmy na czacie. Mimo że grałem wtedy najwięcej PvP, moim Frost Death Knightem i Fury Warriorem, to nie byłem jakoś super dobry. Nie pamiętam dokładnie powodu, dlaczego to zrobiłem, ale powiedziałem, że mój młodszy kuzyn, którego nie mam, ja jestem najmłodszym kuzynem z całej mojej rodziny, pogra na mojej postaci parę Battlegroundów. I nie wiem, czy to była prawda, ale wszyscy wtedy pisali, że gram lepiej jako ten podszywany kuzyn niż ja, niż jako prawdziwy ja. Zmyślona przeze mnie osoba miała większy respekt niż ja sam. Do dziś w sumie nie wiem, dlaczego to zrobiłem, no ale cóż. Ostatnio się dokopałem właśnie do mojego starego laptopa, na którym grałem w tą Pandarię. Postanowiłem się więc zalogować na to konto, ale już na moim normalnym komputerze, tym teraźniejszym, a nie na tym starym laptopie, bo coś tam nie styka z nim i nie chce się nawet odpalić WoW. Niestety wszystkie moje postacie mają zmienione nazwy, bo długo się na nie nie logowałem, no ale tutaj jest mój Warrior. Nie jest to ten Warrior, którym grałem mocno w PvP, bo to jest jakiś inny serwer. Wydaje mi się, że te Battlegroundy trzaskają na Pandaszanie, a oni się chyba połączyli później z Firestormem. Ale jest tutaj mój Death Knight. I aż łezka wokół się kręci, jak na to patrzę. Ach, piękna kapsuła czasu, naprawdę piękna. Z Mist of Pandarii przeszedłem za namową gildowiczów na inny prywatny serwer, jakim był wtedy Firestorm. Otwierany był wtedy dodatek Legion, gdzie przechodziłem z gimnazjum do szkoły średniej. Jednak z Firestormu, a bardziej to z Bookstormu, bo ten serwer jest bardzo pobugowany, przenieśliśmy się już wszyscy na inny prywatny serwer pod nazwą Freaks, który był znacznie mniej zbugowany. Od tego czasu grałem już WoWa regularnie, mój Outlaw Rogue'iem, który był niesamowicie fun to play klasą. Był nawet etap, w którym troszeczkę tankowałem, ale i tak głównie levelowałem postacie. Robiłem później Mythic Plusy i stworzyłem nawet swoją własną gildię, tak dla beki. Nazywała się Elementals of Illidan. Zajebista nazwa, wiem. Każdy się z niej śmiał na serwerze. Moja pseudo-gildia zmigrowała się wtedy z inną gildią, której guildmasterem był ziomek o niku Kosi Kredki albo Kosi Mazaki. Nie pamiętam dokładnie ników, no ale pamiętam to łączenie gildii. Na Freaksie również bywałem w takich gildiach jak Log Horizon, Raid Academy i jeszcze pewnie jakieś tam inne by się znalazły. Jeżeli <laughs> w jakiejś byliście na tym serwerze, to dajcie znać, a nuż może graliśmy razem. Poznałem tam naprawdę niesamowitych ludzi, z którymi robiłem klucze. Rajdowałem Emerald Dream oraz Nighthold, Marianowski, Starhin, Facelifter. Sorry chłopaki, jeżeli to oglądacie, rzucam waszymi nikami publicznie. Mimo tak dobrych wspomnień, to niestety kiedyś wszystko dobiega końca. Aż z czasem wszyscy zaczęli dochodzić na retail, czyli na nowy dodatek Battle for Azeroth. No i po wielu miesiącach siedzenia na prywatach przyszła kolej na mnie i to ja przeszedłem na retail, jednak kontaktów już nie odzyskałem. Jak sam zacząłem zarabiać, to moje pierwsze pieniądze przeznaczyłem na kolekcjonerkę Shadowlands i tak w sumie siedzę na tym retailu do teraz. Bardzo dużo czasu spędziłem w Shadowlandsach, grając z moim kuzynem, który również za dzieciaka wprowadzał mnie w ten świat WoWa. I śmiało mogę stwierdzić, że był to niesamowicie przyjemny czas. Niestety nie gramy już razem, ponieważ no każdy ma jakieś swoje priorytety, no i ze względu na to, że zacząłem się nudzić, otworzyłem kanał.
No i jestem tu, gdzie jestem. Mimo wzlotów i upadków gry mojego dzieciństwa, ponieważ tak śmiało mogę nazwać World of Warcraft, że jest to gra, która jest ze mną praktycznie od dzieciaka, to mimo to, co robi Blizzard, lubię wracać do Azeroth. Ostatnimi czasy gram o wiele mniej w retaila i próbuję sobie innych gierek, czy czasami odpalę sobie klasika. WoW ma na karku już 20 lat i właśnie mimo tych wszystkich upadków, jakie zaliczyła ta gra, to dalej będę kontynuował swoją przygodę w niej. I tu myślę, że zakończę już tę pogadankę. Śmiało podzielcie się w komentarzach, jak wy zaczynaliście stawiać swoje pierwsze kroki w World of Warcraft. Czy było to właśnie paręnaście lat temu, czy może zaczęliście stosunkowo niedawno? Zaczęliście sami, czy może ktoś was w to wprowadził? Z chęcią poczytam wasze historie. A teraz, jeżeli podobał wam się taki materiał pogadankowy, to będę wdzięczny za feedback. Możecie podrzucać jakieś inne ciekawe tematy, które nadawałyby się na pogadanki. Zostawcie więc kciuka do góry, komentarz oraz subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, no i ogólnie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, hej!